Cześć, siemanko, z tej strony matiboro i witam w drugim odcinku z Pickema, z challenge'u pickemowego ja kontra ChatGPT. Zobaczymy sobie, jak wyglądał Stage 1 i w wypadku ChatGPT i u mnie oraz zrobimy sobie od razu pickem na Stage 2. Jeżeli chodzi o ChatGPT, to sytuacja wygląda następująco. To są piki, przepraszam, to są piki ChatGPT z ostatniego odcinka oczywiście, ze Stage 1. Na 3-0 dał Legacy i B8. Jak wiadomo, te drużyny 3-0 nie zrobiły. Na 0-3 The Huns Red Canids, więc tu po 0 punktów. Jedyne punkty udały się za awans na FaZe, Parivision i Fnatic, Gamer Legion, FlyQuest i Lynn Vision. No, kompletnie. No, Lynn Vision tym bardziej, no, zrobili 0-3, Gamer Legion 1-3, więc to tutaj ewidentnie nie siadło. A tak oto wyglądał mój pickem na fazę pierwszą i tutaj no też tylko trzy piki siadły tak naprawdę. No 3-0 Legacy też nie siadło, FaZe dałem na 3-0, no tutaj też niestety nie wyszło. NRG myślałem, że zrobi 0-3 i no tutaj NRG zrobiło prawie 3-0, ale odpadli. Red Canids tak samo nie siadło. Gamer Legion, Lynn Vision i Fluxo. Fluxo też było blisko, ale no to by nic nie dało, gdyby FaZe z nimi przegrało. A jak widzę fazę drugą, bo do tego sobie przejdziemy, do symulatora Majora. Jesteśmy w Stage 2 oczywiście, no i lecimy, zrobimy sobie symulację tego, co się może dziać. Lecimy. Pierwszy meczyk Aurora M80, wydaje mi się, że Aurora powinna wygrać. Navi kontra FlyQuest. I tutaj uwaga, wydaje mi się, że FlyQuest może zaskoczyć, bo w pojedynkach są po prostu dobrzy. A Navi może nie być rozgrzane przed Majorem, zresztą mi się wydaje, że Navi może trochę brakować na tym Majorze, ale to zobaczymy jeszcze później. Lecimy dalej, Liquid kontra B8. No tutaj wydaje mi się, że może być różnie tak naprawdę, to jest takie mocne 50-50. Dlaczego? Bo Liquid wydaje mi się, że nie jest w aż tak dobrej formie, żeby wygrywać wszystkie pojedynki, czy też BO trójki. Niestety. Z drugiej strony B8 też jest trochę shaky. Ale wydaje mi się, że może Liquid, że raczej Liquid to jest takie 55 do 45. 3D Max kontra Fnatic. To też może być 50-50, ale tutaj wyjątkowo liczę na Francuzów. I kolejny meczek Astralis kontra NIP. Też będzie moim zdaniem 50-50. Astralis jest jednym z większych coinflipów tego Majora, bo oni mogą zrobić 3-0, A mogą zrobić 0-3. I to jest chyba jedyna taka drużyna, która jest w stanie zrobić i to, i to. No ale tutaj jesteśmy za Kacperskim. Nawet nie, że jesteśmy, ale no po prostu wydaje mi się, że w BO1 NIP może to wygrać, tym bardziej, że Kacperski jest w gazie. Tyloo kontra Parivision. Wydaje mi się, że Jame i ekipa już się rozgrzali, są w formie. MIBR kontra Imperial to też jest trochę takie 50-50, ale tutaj Made in Brazil moim zdaniem wygra. Passion UA kontra FaZe, no to tutaj Jacob i spółka powinni sobie poradzić, chociaż to jest BO1 i tutaj może też być różnie. FaZe raczej nie będziemy ufać za bardzo w tej fazie. Zobaczymy, co będzie dalej, ale no już mamy kolejny matchup Aurora kontra FaZe i tutaj Aurora. Trochę przyspieszę w sumie tempo, Liquid kontra Parivision. Tutaj myślę jednak, że ekipa Jame'a wygra z Siuchym i Ultimate'em. Niestety, niestety. NIP za to powinno pokonać 3D Max. I FlyQuest powinno pokonać MIBR. I co my tutaj mamy? Mamy Navi kontra Imperial, bo jeszcze do 2-0 przejdziemy potem. Navi kontra Imperial, Navi wygra. Astralis kontra Fnatic, Astralis powinno pokonać szwedzką organizację, chociaż mają ukraińską flagę obecnie. Tyloo kontra B8, moim zdaniem Tyloo, chociaż będzie bronić tutaj, no obroni ten chiński honor tak naprawdę chińskiego CS-a i pokona B8. Passion UA kontra MAT i tu też się zastanawiam, to jest też takie 50-50. Dlaczego 50-50? No bo to jest NA i w NA to może być różnie, ale myślę, że MAT pójdzie trochę za ciosem i będzie w stanie pokonać swoich braci z NA. I zaczniemy może od 0-2. Tak myślę, że to będzie dobry pomysł. Zaczynamy od 0-2 i myślę, że Passion UA nie zrobi 0-3, że pokona Imperial. B8 z Fnatic, no to wydaje mi się, że B8 powinno pokonać Fnatic, więc mamy już dwie drużyny 0-3, Imperial i Fnatic. Astralis kontra Tyloo, uuu, lala, to może być też 50-50. To może przejdźmy do 2-0. Aurora kontra Parivision, Aurora raczej powinno zrobić 3-0. FlyQuest kontra NIP. Wierzymy w to, że Kacperski i spółka pokonają Australijczyków. 1-1. Navi kontra FaZe. To jest 50-50. Plus to są BO1, nie? Więc tutaj myślę, że Navi powinno wygrać z FaZe. Niestety. Liquid kontra Matey to już Liquid powinno zgarnąć. 3D Max kontra MIBR, 3D Max czy MIBR?
Wierzę w MIBR. Myślę, że MIBR może być dobry i może pokonać 3D Max. Tym bardziej, że to jest BO1. Astralis kontra Tyloo to też jest BO1 i właśnie myślę, pójdę tak naprawdę taką pewną logiką, która się wykształciła w Stage 1, która kompletnie może być nic nie warta w Stage 2, ale europejskie drużyny miały bardzo duże problemy w BO1 i myślę, że właśnie tutaj to może po prostu być jakimś kluczem do dobrego pickema. Uła! Nie wiem, czy to był <laughs> dobry pomysł w sumie, już patrząc na 2-1 i 1-2. Ale lecimy. FlyQuest kontra Tyloo w drużynach 2-1, to jest też ciekawe. No ale FlyQuest mi się wydaje, że powinno pokonać Chińczyków. Parivision kontra MIBR. Parivision to wygrywa. Navi kontra Liquid. I tu już jest mecz BO3. I myślę nad tym, czy Liquid pokona Navi. Bo dobra, to sobie zostawię na ostatni ten. 1-2, lecimy. M80 kontra B8. Też kurde, ciężkie to jest, BO trójki, ale dajmy M80, dajmy M80, sprawdźmy, czy coś inaczej. Nie sprawdźmy. Wydaje mi się, że kurczę, zrobili 3-0. Co prawda wygrali dwie BO1 i BO trójkę już na NRG, no to jakby no dużo też nie mówi tak jakby o nich, ale z drugiej strony myślę, że po prostu są w gazie takim motywacyjnym i to może im dać po prostu dobrego kopa i mogą pokonać Ukraińców z B8. Chociaż z drugiej strony to jest już BO trójka i to no. Z drugiej strony mam wrażenie, że B8 też aż tak dobrze się nie zaprezentowało. No dobra, FaZe kontra Astralis. Same trudne wybory. Dobra, 3D Max pokona Passion Way. Tak wam powiem. I teraz dwa najcięższe wybory. Liquid kontra Navi o awans i FaZe kontra Astralis o odpadnięcie. I ja wam powiem tak. Ja mam przekonanie, że FaZe będą zmiany i to szybko po majorze. I nie wiem, co to oznacza dla Jacoba. Boję się tego, co oznacza to dla Jacoba. Mam nadzieję, że to prędzej skończyłoby się czymś takim, że Twist przejąłby rolę Eagla i Jacob mógłby być star playerem i Karrigan już powie, że odwiesza myszkę na kołek. A nie wydaje mi się, że tak będzie. I Astralis moim zdaniem pokona FaZe i FaZe odpadnie z Majora, to będzie sensacja. Chociaż no nie taka sensacja po tym, jak oglądaliśmy w Stage 1.
Ale tak, myślę, że to będzie po prostu no na pewno jeden z czynników, który doprowadzi do zmian w FaZe. Mam nadzieję, że Jacoba te zmiany ominą. Liquid kontra Navi. Tutaj akurat dajemy Siuchemu i Ultimate'owi pewien kredyt zaufania. Myślimy, że zrobią 3-1, w sensie myślimy. Stawiamy, że pokonają Navi. Czy jest to możliwe? Jest to możliwe. Mi się wydaje, że Navi z Makazze moim zdaniem nie jest takie pewne, więc Wonderful też zobaczymy, jak wejdzie w tego Majora, bo on też potrafi być coin flipem po prostu. Więc może być różnie, tylko że Liquid też jest coin flipowy, więc. No ale kibicujemy Liquid. Dobra, drużyny 2-2. Tyloo pokona 3D Max. Tak jest, powiedziałem to. Tyloo awansuje do Stage 3. To też będzie szok. Astralis kontra MIBR, M80 kontra Navi. No tutaj Navi już jakby nie jest aż tak chwiejne, żeby nie pokonać M80 w BO trójce. Astralis kontra MIBR. Tutaj myślę, że Astralis pokona MIBR, więc tak wygląda nasz pickem. Mój pickem przynajmniej. Uważam, że jest crazy. Nie wiem jak wy, ja uważam, że jest on crazy. Więc robimy to, wy teraz w CS-ie, tak? Trzeba to zatwierdzić. Navi było tu, Astralis było tu, Passion Way nie było, Mibru nie było, Tyloo było tu. Liquid, FlyQuest, Parivision i NIP. Wow. Więc uważam, że jest to jeden z ciekawszych pickemów. Imperial na 0 trójkę i Fnatic na 0 trójkę. Zapisuję wszystkie typy i tak właśnie wygląda mój pickem. Ale teraz przejdziemy do czata GPT, którego poprosiłem o głęboką analizę wszystkich rezultatów ze Stage 1, wszystkich wyników, wszystkich innych zmiennych, które mogą mieć na to wpływ. Zobaczymy, czy tym razem poradzi sobie lepiej. No to tak jak mówiłem, poprosiłem ChatGPT o głęboką analizę pickema, co prawda zasugerował, że chce zrobić dla Kopenhagi, więc bałem się, jak to będzie wyglądać. Zrobił ten research w 49 minut. Dał źródła, 110 wyszukiwań w tym czasie zrobił, więc ciekawe. Więc zobaczmy, co ChatGPT ugotował. Analiza. Dobra, przejdźmy może do Pickema samego, bo samej analizy nie chcemy za bardzo czytać. Typowane drużyny z wynikiem 3-0. Astralis. Duńczycy Wyglądają na najstabilniejszy i najmocniejszy zespół w stawce Stage 2. Ich skład łączy doświadczenie Device Magisk z młodością Jabi Ster. I już osiąga dobre wyniki, zwycięstwa z topowymi ekipami jak Vitality. Astralis ma szeroki map pool, praktycznie brak słabych punktów kadrowych. Jeśli zagrają na swoim normalnym poziomie, mogą wygrać 3 mecze z rzędu, tym bardziej, że ich pierwsi rywale NIP, a potem wygrani meczu niżej rozstawionych są w ich zasięgu. Presja Majora nie powinna ich sparaliżować, bo Device i Magisk wygrywali już najważniejsze turnieje, dlatego stawiam, że Astralis kończy Stage 2 z kompletem zwycięstw 3-0. No odnośnie Device'a to tak nie wiem, bo on akurat narzekał na jakby, no właśnie to, że na ten stres i na to, na podróże, więc no miał z tym problemy, nie? Nie wiem, czy to były stany lękowe, już nie pamiętam, co tam go dręczyło. No ale robił tę przerwę nie bez powodu też, nie? Odnośnie Magiska, no to tak, no z tym się zgodzę, że go raczej presja nie powinna sparaliżować. Okej. Druga drużyna to Aurora Gaming. Turcy są rozpędzeni po triumfie w Bukareszcie 2025. Mają najwyższy ranking HLTV spośród drużyn Stage 2. Xantares gra życiowy turniej, MVP ostatniego lana. To nie znaczy, że jeszcze gra życiowy turniej, ale okej. I wraz z Woxiciem przewyższają większość rywali indywidualnie. Aurora potwierdziła swoją klasę, wygrywając PGL Masters, co świadczy o odporności w seriach BO3 w formacie szwajcarskim, gdzie większość meczów to BO1, ich czysty skill może dać szybkie 3 wygrane. Co prawda trafiają na niewygodne matey w pierwszej rundzie, ale będą faworytem. Jeśli utrzymają koncentrację, unikną błędów, ich agresywny styl powinien zdominować oponentów spoza ścisłej światowej czołówki. Aurora pokazała też, że potrafi wygrywać różne mapy od Ancienta po Traina, co utrudni rywalom przygotowanie antystratów. To czyni ich poważnym kandydatem do bilansu 3-0. No dobra. To przechodzimy sobie tutaj do CSK i robimy Astralis i Aurora. Tak jak mówiłem, dla mnie Astralis może zrobić 3-0 i 0-3, więc jakby tutaj nie będę krytykował czata GPT, bo uważam, że ten mecz z NIP może być po prostu różny. Dobra, drużyny awansujące, wynik 3-1 lub 3-2. Navi. Mimo pewnych znaków zapytania, brak Simpla, no to <laughs> wow. Chciałbym zauważyć, że brak Simpla w Navi jest bardzo, bardzo odkrywczy. Navi to wciąż zespół o ogromnym potencjale. Wygrana StarLadder Star Series w październiku pokazuje, że potrafią triumfować nad solidnymi ekipami. W Stage 2 powinni sobie poradzić dzięki doświadczeniu Aleksib i Bit. Umiejętności adaptacji w BO3. Spodziewam się, że nawet jeśli przegrałem z kimś BO1, na przykład na kogoś zaskakującego jak FlyQuest, Czy on nie słyszał? Nie no, robił to wcześniej, zanim ja to robiłem, ale nie patrzyłem na to, jakie wyniki były też, żeby nie było. To w meczu decydującym nie zawiodą, ich formę w ważnych meczach widzieliśmy już nie raz, dlatego typuję Navi do awansu z bilansem 3-1 lub 3-2. Spoko. Team Liquid. Odmieniony skład Liquid wydaje się wracać na właściwe tory. Dobre wyniki w ostatnich turniejach, stabilizacja składu z Eliżem. Mają stosunkowo sprzyjający układ meczów, na start grają z niżej notowanym B8. No jakby... B8 nie wiem, czy jest wygodnym przeciwnikiem, ale no powinni wygrać. Siuhy jako Eagle nadał drużynie struktury, Nafi i Elish wnoszą potrzebny spokój w trudnych momentach, Liquid ma też w miarę dogodny map pool. Wiele ekip unika Traina, oni na nim chętnie grają. Okej, powinni znaleźć się w najlepszej ósemce, być może po drodze zaliczą jedną wpadkę, ale trzy zwycięstwa są w ich zasięgu. Fnatic. Forma Fnatic w Challenger Stage była na tyle przekonująca, że trudno wyobrazić sobie, by mieli teraz odpaść. Dobra, ja się tu zatrzymam, bo chcę to skomentować, bo ja Fnatic dałem na 0-3. Teraz? Wcześniej też dawałem, że powinni odpaść i się zastanawiałem, czy nie zrobią 0-3. Przeszli, mieli farta. Koniec. Jakby tu się ucina dyskusja. Fart, po prostu. No, jeżeli mamy wchodzić w polemikę, no to po prostu Fnatic na farcie wygrał pierwszy mecz na Rare Atom w dogrywce. Tak? 16-14 było. Drużyna, która zrobiła 0-3. Mi było bardzo szkoda, tak jak Vision. No Fnatic po prostu potem trafiało na po prostu słabszych przeciwników. Więc no jakby w sensie nie trafili na nikogo, kto byłby chociaż średni. O tak powiem. Dobra, to jest mocne, co powiedziałem, ale no bardziej mi chodzi o to, że nie trafili na nikogo groźnego. Tak samo uważam o MAT, że okej, pojedynki możesz sobie wygrywać z każdym. To jest tak losowe po prostu. Czasami, nie wiem, jeden gorszy buy i masz po meczu. Jedno wygrane eko i wygrywasz mecz, tak? Więc tu się może bardzo dużo w pojedynkach zadziać i to jest jakby tak losowe, że no one nie mają sensu po prostu na majorach, więc mam nadzieję, że Valve to w końcu zmieni. Więc no potem wygrać BO trójkę, szanujmy się, jakby Fnatic miało farta i tyle. FaZe Clan, choć FaZe męczyło, jakby nie wiem, czy chcę tutaj kontynuować. Nie mają dedykowanego snajpera, ok. Są wyraźnym faworytem na 3D Max. Okej, ChatGPT, ty naprawdę jesteś w gazie.
Spodziewam się Fnatic w ćwierćfinale, tak napisał ChatGPT. Ja nie wiem, co on... Co ty bierzesz? Czat, co ty bierzesz? Daj mi trochę. Chciałem być takim wiernym, optymistycznym fanem Fnatic, ale nie jestem. Nie lubimy ich przez wymianę Cyphera i tyle. FaZe Clan. Choć FaZe męczyło się w Stage 1, to w decydujących chwilach pokazali klasę i wciąż mają ogromny potencjał. Liczę, że wyciągną wnioski. Pierwszy mecz z Passion Way może być wymagający taktycznie, ale indywidualnie FaZe góruje. To powinni wygrać, no zobaczymy. Potem nawet jeśli trafiliby na Astralis i przegrali, nadal mieliby dwie szanse BO3 na awans. Karrigan i spółka potrafią wygrywać mecz o wszystko. No jakby, no tu się też zgadzam. Ale what? 49 minut kminiłeś, żeby napisać, że FaZe gra ropz, Twistzz, Elige i Broky. No Broky i Twistzz to są jedyni zawodnicy, ale czemu Twistzz jest przez Elige'a podzielony? Ja mam cię brać na poważnie. Okej, no w sensie nie będziemy czekać kolejnych 50 minut. Jakby... Ale się zawiodłem. Passion Way. To może być nieco śmieszny typ. No i trochę jest. JT jako Eagle ma duże doświadczenie, okej. Grim i Hallzerk nie pękają w ważnych meczach, okej. Okej. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że sobie czytacie to, bo ja po prostu już nie mam siły tego czytać na głos. No okej, no 3-2 mogą zrobić, ale też moim zdaniem to byłaby niespodzianka. FlyQuest to jest ostatni wybór. Nie spoileruję, co tam było niżej, chociaż i tak pewnie widzieliście. Ostatnim typem do awansu jest FlyQuest, czyli FlyQuest, Passion UA, FaZe, Fnatic, Liquid i Navi. Okej.
Robimy to. Liquid i Navi były pierwsze. FaZe, Fnatic, Passion UA. I co tam było? FlyQuest. Jesus. Boli. Boli mnie to. Jak coś, to ja. I to też ja. Przechodzimy do czata GPT. Drużyny 03. Tyloo. Niestety dla chińskich fanów Tyloo wydaje się najsłabszą ekipą w stawce Legend Stage. O ile w regionie dominuje, o tyle na światowej scenie ich styl bywa łatwy do skontrowania. No w meczu z Parivision nie będą faworytem. Azjatycki agresywny CS może przegrać z taktycznym podejściem Jame'a. W przypadku porażki Tyloo w drabince eliminacyjnej może trafić na takie zespoły jak Liquid, Fnatic czy nawet FaZe, gdzie szanse na zwycięstwo są znikome. Ich główna mapa atutowa Mirage jest jedną z najpopularniejszych w Europie, więc rywale nie dadzą się tam zaskoczyć. Bariera doświadczenia: większość graczy Tyloo nie grała nigdy na tym etapie Majora, co często skutkuje spięciem i błędami. Ja nie wiem, czat, co ty napisałeś. Jestem zawiedziony po prostu. Jestem zawiedziony, ale... Inaczej, nie tylko jestem zawiedziony, ale ja zaczynam czuć, że może mieć więcej punktów ode mnie. Jakby więcej pików mogłoby mu siąść, a to by mnie po prostu zdenerwowało. Tyloo najbardziej kandydaci do pożegnania się z turniejem bez zwycięstwa. Okej, najbardziej kandydaci, niech będzie. Jakby zapomniał polskiego nawet. A, chyba że trafią w Imperial 02, jednak tam nie byliby pewniakiem. No zgadzam się, że w meczu z Imperial nie byliby pewniakiem. O, a drugi zespół to Imperial. <laughs> Okej. Wow, ich zwycięstwa przyszły z rywalami spoza elity, The Huns i NRG. Czyli coś potrafi wykombinować, nie? FlyQuest Fnatic wyniki były jednoznaczne na niekorzyść Imperial. No zgadzam się. No jakby to, że Fnatic w ogóle trafiło na Imperial, to też... W sensie... No to było właśnie szczęście Fnatic, nie? No i też FlyQuest po części. Brakuje im wyraźnego snajpera, Try gra nierówno. No prawda. No ale myślę, że w sensie... Ostatnio widziałem fajnego posta o tym, jak było zebranie po prostu ratingów snajperów i tak naprawdę chyba tylko 3 czy 4 snajperów z top 20 czy tam top 30 miało rating 3-0 powyżej jedynki. Trochę to zakłamuję, to Warmazon powinien wlecieć.
Ale no nieważne. Czyli Astralis Aurora, Natus Vincere, Team Liquid, Fnatic FaZe, Passion UA, FlyQuest, Tyloo, Imperial. Więc przechodzimy do CSK. Dodajemy tu Tyloo Imperial, zapisujemy, tak jak mówiłem, ja nie będę ingerował w to, co tutaj ugotował ChatGPT. Uważam, że jest w srogim błędzie, ale no kim ja jestem, żeby dyskutować ze sztuczną inteligencją. Tak czy siak, no, jak punkty w ogóle podzielić, bo jeśli dobrze kojarzę, no więc punktacja za Stage 1 wynosi 1-1, tak naprawdę dajemy sobie po punkcie, chociaż powinno być 0-0, bo oboje nie trafiliśmy pięciu typów, więc nie dostaliśmy ani ja, ani ChatGPT, nie dostaliśmy tutaj ukończonego wyzwania. A szkoda. I oboje trafiliśmy po trzy piki, bo ChatGPT trafił 3 i ja trafiłem 3. Tylko no trzy inne. Więc jakby no tutaj będzie 1-1. Jeszcze jedna rzecz. Wiem, miałem zrobić skarb kibica dla Stage 2 i Stage 3. Przepraszam. Nie dam rady tego zrobić. I tak samo ostatnio było mniej publikacji, za to również przepraszam. Publikacje wrócą niedługo. Obecnie jestem w trakcie ogarniania przeprowadzki i dodatkowo dużo różnych innych rzeczy się dzieje po prostu i nie jestem w stanie tworzyć tylu treści, ile bym chciał. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie po prostu. Nie wiem, czy jest sens robić ten skarb kibica do Stage 2 i Stage 3, gdyby on miał się pojawić za 2 tygodnie na przykład. No mi się wydaje, że to jest taka musztarda po obiedzie. No i dałem sobie po prostu z tym spokój. Ale możecie zawsze obejrzeć do Stage 1. Trochę jeszcze drużyn zostało. Może komuś będziecie kibicować. No ja przypominam, że w Stage 1 takie drużyny awansowały: M80, FlyQuest, B8, NIP, Fnatic, Imperial, Parivision i FaZe. Ale no, mamy trochę jeszcze Polaków na Majorze. Trzeba im kibicować. Kibicujemy Liquid, kibicujemy FaZe. Mimo że wiemy, że FaZe nie jest w formie, kibicujemy również NIP. Komu kibicujemy jeszcze? No i kibicujemy też Falcons, bo Krasnal jest tam rezerwowym, więc mu też kibicujemy oczywiście. I co? To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Do końca odcinka możecie zostawić suba oraz lajka. To wspiera moją pracę. Sorry za no tą przerwę po prostu. Za to, że ten skarb kibica Stage 2, Stage 3 nie uda mi się po prostu dograć. Ubolewam nad tym, naprawdę ubolewam, ale po przeprowadzce jest duża szansa, że też to tło za mną się zmieni na lepsze. I oświetlenie będę miał lepsze, więc jakby coś kosztem czegoś. Tak czy siak, tutaj gdzieś jest odcinek pode mną, jest odcinek ze skarbem kibica, ze Stage 1. Jeżeli nie oglądaliście, to ja zapraszam do oglądania i widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie będzie po prostu podsumowaniem Stage 2 i pick'emem na Stage 3. Cześć!